Lenovo ThinkPad Z13 generacji pierwszej to przenośny komputer stworzony z troską o środowisko. Zaprojektowany z materiałów pochodzących z recyklingu, a następnie zapakowany w szybko odnawialne, kompostowalne opakowanie. Najnowsza linia laptopów ThinkPad mówi wiele o szacunku Lenovo dla planety i tym, co chcą traktować priorytetowo. Notebook został wyposażony w 13,3-calowy ekran o rozdzielczości WUXGA, który wyświetla obraz w żywych kolorach i wysokiej jakości przy niskiej emisji światła niebieskiego. Dostępny jest również z wyświetlaczem OLED 2.8K, jasnością 400 nitów, obsługą Dolby Vision i 100% pokryciem przestrzeni barw DCI-P3. Laptop jest napędzany przez procesor AMD Ryzen Pro serii 6000U oraz 16 lub 32 GB pamięci RAM LPDDR5 w trybie Dual Channel. Warto podkreślić, że są to pamięci wlutowane w płytę główną. Jako magazyn danych posłuży dysk SSD o pojemności do 1 TB, który zapewnia dużo miejsca na przechowywanie danych. Ze względu na smukły i minimalistyczny design, ThinkPad Z13 generacji pierwszej ma dwa uniwersalne porty USB 4 typu C z obsługą DisplayPort i ładowaniem. Laptop oferuje także bezprzewodowe połączenie Wi-Fi 6E i Bluetooth 5.1, a także opcjonalnie łączność LTE. Jego bateria o pojemności 51,5 Wh pozwala na długi czas pracy bez konieczności ładowania, a system Windows 11 Pro zapewnia niezbędną wydajność i funkcjonalność dla użytkowników biznesowych. Wszystkie laptopy ThinkPad zawierają zabezpieczenie ThinkShield. Jest to pakiet rozwiązań zaprojektowanych z myślą o ochronie firm. Laptop Z13 jest również wyposażony w przełomową technologię Chip to Cloud Microsoft Pluton, będącą wynikiem partnerstwa firm AMD i Microsoftu. Jest to, przybliżając, rozwiązanie dotyczące szyfrowania danych i biometrii. Oprócz tego znajdziemy w nim czytnik linii papilarnych oraz moduł TPM 2.0, jak również funkcję rozpoznawania twarzy z kamerą na podczerwień. Ogólnie rzecz biorąc, Lenovo ThinkPad Z13 generacji pierwszej to solidny, wydajny i bezpieczny laptop biznesowy, który spełnia potrzeby wymagających użytkowników.